Oj, musiałbyś mnie widzieć wczoraj. Wiesz, jak jestem. Wchodzę, robię swoje i bam! A potem idzie gładko i przyjemnie. Uhu! Bam, bam, bam! I koniec. Wiesz przecież, że zawsze kończę pierwszy. No co? Finish.
Czasem po prostu chcesz szybko skończyć. Nowy Baumit FinishExpert, bo liczy się wykończenie. Baumit. Pomysły z przyszłością.